Witajcie, kochani. Dziś porozmawiamy o czymś, co dotyczy absolutnie każdego z nas. O czasie. Czas to waluta i tak jak z pieniędzmi, możemy ją albo bezmyślnie wydawać, albo mądrze inwestować. Pytanie brzmi, jak inwestować czas w rodzinę, biznes i siebie, żeby zwracał się z nawiązką? Pierwszy raz uderzyło mnie to, gdy obejrzałem film na YouTube o tym, ile godzin dziennie tracimy na scrollowanie telefonu. Autor powiedział wtedy coś, co utkwiło mi w głowie. Te same 15 minut, które spędzamy na bezsensownym przewijaniu ekranu, można przeznaczyć na naukę języka czy napisanie posta na bloga. To był dla mnie przełom. Zrozumiałem, że nawet najmniejsze odcinki czasu można inwestować w coś wartościowego. Tylko trzeba chcieć. Nie zawsze jednak byłem w tym mistrzem. Pamiętam, gdy organizowaliśmy z Kasią randki dla singli, projekt Randkowe Love. Fizycznie byłem z rodziną, z dziećmi, ale myślami ciągle tkwiłem w biznesie. Dzieci coś do mnie mówiły, a ja w głowie rozwiązywałem problemy z reklamą. Dopiero w momencie, kiedy pozwoliłem sobie odpocząć, paradoksalnie przyszły najlepsze pomysły. To mnie nauczyło, że czas inwestowany w obecność i odpoczynek też przynosi ogromne zyski. Dziś, zanim wejdę w nowy projekt, pytam siebie, czy to pozwoli mi spędzać czas z rodziną, a jednocześnie da dodatkowy dochód. Tak było z randkami. Większość pracy wykonywaliśmy online, a tylko spotkania były na żywo. W pewnym momencie nawet nie musieliśmy przyjeżdżać na randki, bo prowadziła je za nas Ania, a my mogliśmy cieszyć się tym, że biznes działa, a ja spędzam czas z rodziną i z dziećmi. To było piękne.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest CyberFolks. To hosting, który działa bez zarzutu. Nie ma stresu, nie ma kombinowania, po prostu działa. Jeśli myślicie o biznesie online, to naprawdę mogę go polecić. A w opisie dorzuciłem dla Was mój kod rabatowy, żeby było taniej.
Nie mam wyrzutów sumienia, gdy inwestuję czas w siebie. Każdy tego potrzebuje. Dla mnie to sen zamiast telefonu, spacer zamiast stresu, albo tworzenie treści, bo to jednocześnie rozwój i chwila dla siebie. Największą stopą zwrotu jest właśnie rozwój, czy to nauka, sport, czy odpoczynek. Oczywiście łatwo wpaść w pułapki. Moja największa to scrollowanie bez sensu. Możesz to sobie uświadomić dopiero, gdy spojrzysz w statystyki w telefonie i zobaczysz, ile godzin z życia uciekło. Inną pułapką jest zarywanie nocy na pracę. Wydaje się, że to inwestycja, ale czy na pewno? Według mnie to kredyt z ogromnym oprocentowaniem, bo następnego dnia jesteś zmęczony, rozdrażniony i cierpią na tym relacje z rodziną. Nie mam czasu. To jedno z najczęstszych zdań, jakie słyszę. Ale prawda jest taka, wszyscy mamy 24 godziny. Różnica polega na tym, jak je wykorzystujemy. Ja też kiedyś mówiłem, nie mam czasu, mam małe dzieci. Ale kiedy zmieniłem pytanie na jak mogę znaleźć czas, mając małe dzieci, znalazłem rozwiązania. Czasem to oznacza pracę wieczorem, gdy dzieci zasną, lub praca rano, gdy jeszcze wszyscy śpią. A może 5 minut pracy na sedesie. Przyznam szczerze, że tak też wpadają mi do głowy kreatywne pomysły biznesowe. Czas to naprawdę waluta, której nie możemy dodrukować. Każdy dzień to nowa szansa, żeby wybrać, czy inwestujemy go w to, co daje życie i rozwój, czy w to, co zabiera nam energię i radość. Ja sam nieraz się potknąłem, źle ulokowałem swoje godziny, a czasem nawet całe dni. Ale dziś wiem jedno. Każda chwila, którą poświęcam bliskim, odpoczynkowi czy twórczości, to inwestycja, która zwraca się z nawiązką. Życzę Wam, żebyście w tym tygodniu znaleźli choć kilka takich chwil, które będą miały prawdziwą wartość. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Kompasu Rozwoju.